Zawodnicy Orlen Teamu i proszę Państwa, Kuba Przygonski za kierownicą Toyoty Hilux.
Prolog za nami. Dzisiejszy prolog był wyzwaniem i to też zapowiada się pewnie takie kolejne dni, że będzie bardzo dużo suchych miejsc, ale też bardzo dużo kałuż i wody. Tempo mieliśmy dobre, wydaje mi się, że nie popełniliśmy za dużo błędów, tak naprawdę dobrze jechaliśmy. Trochę na pewno straciliśmy czasu na odcinku takim, gdzie było dużo kałuż i było bardzo ślisko, ale tam trochę bardziej trzeba było przetrwać. Na pewno gratulacje dla Nasera Lati, który pojechał bardzo dobrze, więc fajnie. Samochód cały, więc jesteśmy gotowi na jutro. Przed nami dwa razy po 170 km, więc to będą konkretne dwa odcinki.